Witajcie na kanale Kwasogranie. Franek Kole za sterami Hutnika Kraków. Dzisiaj nietypowy odcinek, bo nie wiem, czy będziemy rozgrywać spotkanie, czy zajmiemy się tylko transferami do naszego klubu. Pamiętajcie, potrzebujemy lewego pomocnika, lewego obrońcy, prawego obrońcy i tutaj problem jest znaczący ze względu na to, że niestety mamy ograniczony budżet. Mamy ograniczony budżet. Narodowość, narodowość Polak na ten moment. Będziemy przeszukiwać inne też ligi, ale chciałbym zobaczyć, czy uda się ściągnąć któregoś z Polaków. Prawa, prawa obrona, prawa obrona, lecimy. Jest Rafał Adamski, jest Andrzejewski, jest Bereszyński, Białczyk, Bugaj, Bąkowicz. Mateusz Bąkowicz nie wygląda źle, dodamy go do listy życzeń. Nie wygląda źle, jeśli chodzi o nasze preferencje. Ciechanowski, Danek, Domagała, Patryk Domagała, jak najbardziej. Potrzebujemy, potrzebujemy zawodnika, który Olimpia Grudziądz, Kob, Rafał Kobryń, jeszcze lepiej. Konobis, Mozajda, Król, jest Kwiatkowski z Raduni, Liszewski, Mroziński, Niski, Szymon Nowicki. Coś pięknego. Pewnie nie będzie, nie będziemy go w stanie wypożyczyć, ale Igor Orlikowski, Igor Orlikowski Zagłębia to jest też zawodnik, który chętnie bym go widział w naszej drużynie. Od Szymorek, Turek, Tomal, Wasilewski, Wszołek, Zbozień, Damian Zbozień. Raczej nie przyjdzie do nas, raczej do nas nie przyjdzie. Kuba Wiśniewski, Kuba Wiśniewski, jeszcze raz spróbujemy. Mateusz Żukowski na pewno do nas nie przyjdzie. Hubert Zwoźny z Raduni Stężyca. Spróbujmy. Na razie takie zestawienie, bardzo szybkie te transfery, mam nadzieję, że będą, aczkolwiek boję się, że większość tych piłkarzy nam odmówi. Jest Bernard, jest Brągiel, Bogusz, Bolti, dobra, Kojny, Kolan, Krzanowski już odmówił, więc nie będziemy powielać. Cezary Polak, to jest, na niego wszyscy polują, Tymoteusz Puchacz, Radwański, Strauss, Turek, Ziarko z Wisły, Zimmerman. No dobra, spróbuj. A tam Wachowiak był? Czy tam był Wachowiak? Zobaczmy jeszcze raz, czy tam był Wachowiak.
Krystian Wachowiak. Dodajmy go do listy życzeń. Spróbujmy, spróbujmy w takim razie zacząć od zawodników lewa, prawa strona. Sezonienko może do nas do, dołączy, ale tu jest tak, Bąkiewicz. Nie wiem, czy nie chciałbym bardziej zobaczyć Kobrynia Rafała albo, albo Szymona Nowickiego. Szymona Nowickiego tutaj Bąkiewicz, Nowicki, Kobryń. No dobra, spróbujmy, zaproponujemy. Zbyt krótki kontrakt, ok. Nowicki to Bąkiewicz, zaproponuj. Nie jest zainteresowany. No to Bąkiewicz, usuwamy go z listy życzeń. No i kolejny piłkarz zwoźny, Wiśniewski. Nie jest zainteresowany. Bardzo dobrze. Kolejny z zawodników Domagała jest Kobryń. A Kobryń już próbowaliśmy. Nowicki. Okej. Okay. Orlikowski. Zwoźny. Domagała. Wachowiak. Wachowiak, proszę. Jest możliwość pozyskania Wachowiaka. Podstawowe warunki roczne. sześćset trzydzieści. Myślę, że jesteśmy w stanie to zaakceptować. Zobaczymy, czy będziemy go w stanie pozyskać. Dlatego jeszcze nie ma tutaj tego Cezarego Polaka. No właśnie, tutaj nie jesteśmy w stanie nic zrobić, ale jest Kardaś, jest Filip Przybułek. Okej. Czyli tak, Zwoźny, Polak, Wachowiak, Laminę. Dobra, nie jesteśmy w stanie. Pet, Orlikowski, Domagała. Usuwamy tych zawodników. Kobryń, Rygiel. Wachowiak może przejdzie. Dobra, to teraz spróbujmy, spróbujmy zawodników na pozycji pomocnik, pomocnik lewy, pomocnik prawy, pomocnik prawy, pomocnik prawy jest nam bardzo potrzebny. Tak mówię, ten odcinek to będzie raczej przeszukiwanie możliwości.
No dobra, prawa strona. Jest Bartoś z Olimpii, jest Bochniak, jest Brzozowski, Dadok. Patrzymy, jest Dadok, jest Długosz, Dawid Drachal, dodamy go do listy życzeń. Filusiuk, Fornalczyk, nie wiem, raczej nie zostanie wypożyczony do takiego klubu jak Hutnik Kraków. Dawid Kopacz, próbujmy. Mikulec, raczej też nie, ale spróbujmy. Marczuk z Pogoni, z Jagiellonii, przepraszam. Kocyła, ze Skry Kubik. Długosz może być takim zawodnikiem, który może przejść do naszego zespołu. No, Bartosz Banaszewski. No dobra, spróbujemy. Próbujemy. Centrum transferowe. I teraz tak, Drachal to byłoby spełnienie marzeń, gdyby Drachal przyszedł do naszego klubu. Zobaczymy, czy podstawowe warunki roczne. No, podział pensji. Nie ma dużej pensji, spróbujmy. Okej, dobra, Drachal może się pojawił u nas w klubie. To byłoby coś ciekawego, czy w ogóle będzie chciał do nas przyjść. Sprawdźmy też Mikulca. Nie, dobra, czyli wylatuje z listy. Tomasz Kubik. Okej. Kocyła. Okej. Długosz jest wypożyczony do Rakowa, więc też nie będzie w stanie, ale Marczuk niestety nie, Kopacz niestety nie. No, gdyby się Drachala udało z, złowić, to byłoby coś pięknego. Defensywny pomocnik. Defensywny pomocnik to jest zawodnik, który jest nam potrzebny. I teraz spróbujemy, próbujemy, jest Czajkowski z Raduni Stężycy, dodamy go do listy życzeń. Jest Cywka z Lecha Poznań, zobaczymy, może się uda go sprowadzić. Deja, Mateusz Kizyma, Krzysztof Koton. No Grzegorza Krychowiaka raczej nie będziemy w stanie skusić do naszego zespołu, ale Marcel Misztal może się uda go wyciągnąć. Maksymilian Odoleje z Forest Green, dobrze. Jakub Stec jest na liście. Kacper Sommersfeld. No dobra, zobaczmy, jak to wygląda, czy uda się któregoś z tych zawodników wprowadzić do klubu. Zacznijmy od Cywki. Zacznijmy od Cywki. Okej. Okay. Kontroferta czterysta, sześćset. No dobra. Myślę, że jest to spoko transakcja. Cywka na pewno ma doświadczenie. I jeszcze zastanawiam się nad Misztalem. Koton, Czajkowski z Raduni. To była dobra opcja, ale no proszę, może się uda Czajkowskiego wypożyczyć z Raduni Stężyca. dziewięćset kontroferta. Dajmy pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. No dobra, akceptujemy. Czajkowski może się przydać. No nie wygląda to źle, nie wygląda to źle. Jakaś wymiana tych piłkarzy jest. Tylko teraz pytanie, który z tych piłkarzy będzie chciał do nas przyjść. Cywka, Sezonienko, Wachowiak lewa strona, prawa pomoc Drachal, Czajkowski, Cywka. Tutaj może się wszystko wydarzyć, no ale nie dowiemy się, kiedy nie rozegramy spotkania. Teraz zróbmy tak, wypożyczenia, zawodnicy do wypożyczenia i ta prawa strona, ta prawa strona mnie interesuje.
Tutaj Stermer jakby przyszedł, to byłoby coś pięknego. Nie ma żadnego zawodnika na prawą stronę. Jest tutaj z Betisu, no ale Jeremy Sterner. No dobra, C P S. Może spróbujemy. Aczkolwiek nie wiem, czy tam pensja nas nie zje. Centrum transferowe. No, nawet zgodzili się na rozmowę, więc nie jest najgorzej. Podstawowe warunki roczne. czterysta osiemdziesiąt. Akceptujemy. To jest coś pięknego, co mogło się pojawić. Czyli tutaj może być naprawdę fajne wzmocnienie. No i pewnie po spotkaniu, po spotkaniu z, z Chrobrym dowiemy się, jak będzie wyglądać, jak będzie wyglądać nasz skład. Rumunia. Okej, nie kryje już żadnych tajemnic Kardaś. Nie jest to najmocniejszy zawodnik, jest Lisowski, jest Bida. Będziemy, tak jak mówiłem, I W K sprzedany. Będziemy szukać wzmocnień. Zobaczymy, ilu z tych zawodników dostanie się do naszego klubu. Oby jak najwięcej. Liczę, że Sezonienko, Wachowiak, Drachal. Tutaj myślę, że Cywka nie przyjdzie, ale Czajkowski może przyjść i Stermer raczej nie przyjdzie, ale chciałbym, żeby przyszedł i jestem ciekaw, czy wtedy będziemy uderzać w Torsiello. Fabio Torsiello to byłby piłkarz, który dałby nam troszkę pole do popisu, aczkolwiek na razie czekamy na informację, który z zawodników przyjdzie. Odoje. Maksymilian Odoje, Forest Green jest wypożyczony, więc pewnie nie przyjdzie do nas, ale może go zatrzymamy na liście. Reszta zawodników na razie ucieka. Musimy tutaj zrobić czystkę. Jest jeszcze Kapek. Kapek nie wygląda źle. Może spróbujemy. Zaproponuj wypożyczenie. Nie, nie da się go wypożyczyć. Da się go jak coś kupić. Jest Kumach. Diarra zrezygnował z nas. Odoje zostaje. Kardaś wylatuje. No a reszta piłkarzy to są piłkarze, którzy może przyjdą, może nie przyjdą. Komentujcie najbliższe odcinki Hutnika Kraków. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną na dłużej. No i widzimy się w kolejnym meczu. Nie zostało już dużo spotkań do, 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 do meczu z Polonią Bytom, więc obyśmy Obyśmy mieli jak najlepszy udany start. Polonia Bytom to jest klub, który no, ma swoją historię, więc będzie przyjemnie z nim na pewno zagrać. Ta druga liga to jest ciekawe wyzwanie. Resovia, Puszcza Chrobry, Siarka Bełchatów, Zawisza Bydgoszcz. To są drużyny, z którymi się mierzymy w tarczy Starego Kontynentu, a oczywiście jeśli chodzi o ligę, Chojniczanka, Kotwica Kołobrzeg, Lech Poznań dwa. Ciekawe, ilu piłkarzy z pierwszego zespołu będzie tutaj grało. Stomil Olsztyn, Wisła Puławy, Zagłębie dwa, L K S Łódź dwa. Tutaj pewnie przewiną się piłkarze ekstraklasowi. Zachęcam do komentowania jeszcze raz, no i widzimy się w kolejnych odcinkach Kwasogrania. Trzymajcie się, cześć.